Witam Cię bardzo serdecznie. Omówimy sobie w tej lekcji coś takiego jak przeciążenie funkcji. Ponieważ co jeżeli chcesz tak naprawdę zrobić funkcję dodawanie, więc sobie weźmy przykładowo int dodaj, dodaj i weźmy sobie jakieś dwa parametry, int a, int b. I oczywiście return a plus b. To jest bardzo, bardzo proste i tu wpisujemy dodaj przykładowo 4 i 5. Ale żeby to było wiadomo, o co chodzi, to zróbmy sobie znowu debug log. Dodaj te dwie liczby do siebie. I jeszcze jeden nawias, jedna końcówka. Ale możemy mieć tak naprawdę znowuż przykładowo, może nie wektor, bo to jest troszkę więcej roboty, ale też możemy mieć, zobacz, nie tylko int, ale także float o tej samej jakby, o tej samej nazwie, tak? Zróbmy return i znowu a plus b. I znowu wezmę, ja to w zasadzie skopiuję, ale tym razem dodam f. I zobacz, co się stanie. Gdy najadę na tą funkcję, to się podkreśla od razu, znaczy tak podświetla. I wiadomo, że się do tej odnoszę. Nawet tutaj widzisz w podpowiedzi podstawy dodaj int a i int b. Jeżeli tu najadę, to są już wartości typu zmiennoprzecinkowe, bo dodałem f na końcu, więc widać tu w podpowiedzi, że to się ta funkcja wywołuje. I mam tak samo, no, pojawia się znowu ten pasek, ale tym razem float. Odnosimy się już do innej funkcji, mimo że jest ta sama nazwa. To może być przydatne właśnie, gdy chcemy mieć powiedzmy tą samą nazwę, ale różne typy zmiennych. I oczywiście tak samo możemy dodać wektory. Wektor 3, wektor pierwszy powiedzmy. To jest nazewnictwo, tylko to już tak nie ma jakby return. I teraz oczywiście tu musimy dodać to inaczej, więc sobie weźmy wektor 3, nowy wektor. Tak, wektory się troszeczkę inaczej dodaje. I weźmy nowy wektor 3. Aha, bo tu mamy, dobra, temu nam wyskakiwały troszkę błędy. Dobra. I teraz nowy wektor x, oś x równa się ten z wektora a plus ten x, ta oś x z wektora b.
Aha, bo tu mam tą nazwę. Dobra, coś mi się... Zakręciłem się. Ok. I tak samo, dobra, tu już weźmy return nowy wektor. A tu jeszcze dodajmy nowy wektor y równa się wektor y w osi y, no i wektor b w osi y. I tak samo zróbmy, może tu już skopiuję, wkleję i po prostu zamienię na osie z. W ten sposób sobie dodamy wartości z tych wektorów. I oczywiście tu już wstawię powiedzmy wektor 3 pierwszy równa się wektor 3 0. To jest wektor, który będzie miał tutaj pozycję 0, 0, 0. No i weźmy wektor 3 drugi równa się wektor 3 1. Czyli tu jakby było 1, 1, 1, tak? To jest wektor właśnie, wektor 3, 1. To jest taki skrót. Oczywiście mógłbym dodać tak naprawdę nowy wektor 3 i tutaj wpisać już powiedzmy 5, 2,5 f, 3,5 mam akurat, no i 10. To też jest wektor. I tutaj oczywiście pierwszy i drugi. Jak widzisz, na chwilę pojawiły się błędy, ponieważ Unity starał się coś dobrać. Gdy już tutaj mamy wektory, tak, to tutaj też musi być druga zmienna wektorem, ponieważ tak to stworzyliśmy. No i sprawdźmy sobie, jak to działa. Więc po pierwsze powinno nam wypluć dodaj, tu powinno być 9, tu może sobie weźmy po przecinku coś, żeby było wiadomo. No i te wektory nam się też pewnie dodadzą, tak, będzie 6, 4,5, 11, o ile dobrze pamiętam. Ok, przetestujmy. Dodawanie liczb 10. Mogę sobie też dwa razy kliknąć, przechodzę od razu tutaj. Aha, to jest to. To jest jeszcze wcześniejsze. Tutaj mamy debug log, dodaj, tak, 4 i 5. Tutaj dodaj 4 oraz 5,4, no i te nasze wektory. Pierwszy i drugi. Coś nie dodało poprawnie, a bo tu mam x, a nie y. Ok. To zapiszę i już idziemy.
Moglibyśmy także przemnożyć te wektory, czy przedzielić, nie ma to znaczenia. Ok, jak widać, dodało fajnie nam wartości tych wektorów. Także to są właśnie coś takiego jak przeciążenie funkcji, czyli mamy tak naprawdę funkcję o tej samej nazwie, ale robią co innego. Oczywiście tu moglibyśmy mieć inne tak naprawdę rzeczy. Ja po prostu wziąłem przykładowe, szybkie dodawanie. Także dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do następnej lekcji.